A więc siemano, witajcie, z tej strony SerbiX, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was na serii. Znaczy, to nie jest taka seria, tak... Po prostu witam was na dzikiej mapie, tak. Witam was na dzikiej mapie. O. Witam was na dzikiej mapie. Dzisiaj, yy, no sorry, że dawno nie było odcinków, ale wiecie, wie, wiecie jak to jest, nie? Yy, o kur... No jak zwykle. Dobra, więc tak, y, dzisiaj, wy, jak widzicie, wydupiłem sobie moda y, na mod season, po prostu sobie wyrzuciłem. Stwierdziłem, że y, on jakby pobiera strasznie dużą jakby ilość F P S-ów. Y, no i po prostu stwierdziłem, że a, wywalone mam w niego, odznaczam go, przez niego, przez niego usunąłem mi tutaj plony i straciłem zwierzęta, więc mam go wywalone w niego, nie gram na nim. I dzisiaj jedziemy siać znowu. Yy, siać tutaj rzepak. Więc ja bez zbędnego gadania przechodzę do roboty, ponieważ roboty mamy dużo. Yy, znowu wszystko od, od początku muszę siać. Tam jak widzicie, czekajcie, o tak stanę na, na dachu. E, kurde. Czekaj, tak. A więc tutaj sobie ziomeczek yy, kultywuje. My idziemy do roboty. I tutaj będziemy siać rzepaczek. Mm, ogólnie to w ostatnim odcinku właśnie tutaj robiliśmy sobie kultywatorem. Jeśli ktoś nie widział, to zapraszam bardzo serdecznie. Yy, ogólnie to jest trochę przypał, bo nagrywam ten odcinek i nie wiem, czy mnie czasem burza nie złapie. Bo tak trochę się chmurzy. Tak trochę, trochę bardzo, bardzo. Więc nie, nie wiem, co to będzie. Ale na razie nie grzmi, na razie jest git, na razie tylko się zachmurzyło. Więc jakby można, można grać dalej. I ogólnie w następnym odcinku chyba pojedziemy robić sobie y, sianokosy. Tylko nie wiem, czy to da się z lucerny zrobić, bo ja, ja oczywiście jestem kurde imbecylem. I zamiast kupić łąki z, z trawą, to kupiłem łąkę z, z lucerną. Więc no nie wiem, czy to będzie, czy to będzie śmigać. Ajajaj. Jakby to sprzedał, to bym dostał pięćdziesiąt osiem tysięcy i bym miał jakieś osiemdziesiąt dwa tysiące. A za osiemdziesiąt dwa tysiące nie kupię przecież tej łąki. Hm.
Ani tej. O, to mogę kupić w sumie. Dobra, trudno, najwyżej zbankrutujemy i ciul. Przynajmniej będziemy mieć łąkę. Więc w następnym odcinku prawdopodobnie będą sianokosy. Kurczę. Blade. Ogólnie to sorry, że dzisiaj nie ma y, kamerki, ale stwierdziłem po prostu, że, że jakby no jeszcze, jeszcze jest czas, jeszcze jest czas, dopóki nie będę miał nowego kompa, nowego jakby stanowiska tutaj, że tak powiem, mikrofonu na pewno, jakiejś kamerki, to szczerze sobie odpuszczę chyba tą kamerkę. No chyba coś tam zaczęło brzmieć, ale ciul. Więc ja sobie odpuszczę na razie tą kamerkę. Mm. Myślałem, że, że i tak, że, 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 że właśnie, że nie przyjmie się wam, że nie spodoba wam się ten odcinek, co nagrałem z kamerką. Yy, ponieważ no nie ukrywajmy się, to nie jest jakaś kamerka, nie wiadomo jaka, bo to nie jest ani Logitech, ani jakaś inna, tylko po prostu zwykła kamerka internetowa z laptopa. Ale myślę, że i tak fajnie wyszło, no i fajnie też odebraliście ten odcineczek, więc ba- bardzo wam dziękuję serdecznie. Ogólnie mm, na tą chwilę mamy tysiąc sześćset dwadzieścia pięć subskrypcji. Pomału, pomału zbliżamy się do tysiąca siedemset, tysiąca siedmiuset subskrypcji, więc y, jeśli jest, jeśli jesteś nowy na tym kanale, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, ponieważ właśnie wtedy dzwon-, ten dzwoneczek co informuje Cię o każdym filmie, który wleci na kanał, więc warto też naprawdę zostawić ten dzwoneczek, warto zostawić suba, no i łapkę w górę, to już tam wiecie. Też możecie zostawić łapkę w górę. Też będzie, będzie, bo naprawdę jak będę miał nowy, jak dostanę, jak, <laughs> kurde, będę miał nowego, będę miał nowego kompa, laptopa, no wiecie, to taką serię szykuję, że to jest kurde głowa mała, serio. Teraz gramy sobie właśnie tą, na, tą se-, na tej serii, tylko nie, nie wiem, czy to nagrywać, ponieważ będzie raczej słabej jakości, ponieważ są lekkie ścinki. Mm, znaczy ścinek może takich nie ma, ale są, jest klatkowanie gry, czyli nie działa tak jak płynnie, jak, tak jak teraz, w miarę płynnie, no dobra. Ale no, są, są takie spadki F P S-ów. Gramy ogólnie we trzech, z, tam z chłopakami gramy. I naprawdę jest taka zarąbisty klimat, taki zarąbisty klimat, że ja pierdzielę, nie? Po prostu no sztos, sztos, sztos ten seria by się szykowała. Yy, także no, także bądźcie, bądźcie czujni, bo kto wie, kiedy to wypali. Może na wakacjach, jak będę miał kompa, postaram się, żeby był, <laughs> ale nie wiem, czy wypali.
No ale no kurde, naprawdę, tak się zarąbiście gra. Ogólnie graliśmy wczoraj, czyli w sobotę, jak wy to oglądacie, nie wiem kiedy to będzie. Yy, w sobotę graliśmy dwie godziny, dwie i pół w sumie na tym save'ie. Dzisiaj graliśmy, czyli w niedzielę trzy godziny. <laughs> Więc no masno, masno. Seria się szykuje. Znaczy się szykuje się, no. To jest takie jakby są testy, no nie? Więc pozdro, pozdro. Także ogólnie jest, jest, jest dobrze. Dobra, to sobie jeszcze wykręcimy szybko. I kurczę, właśnie... Aha, wyłączyłem siewnik, okej. Także dzisiaj jeszcze pojedziemy chyba po krowy. Bo zasiejemy to pole i chyba pojedziemy po krowy. Czekajcie, tylko sobie jeszcze miniaturkę jako zrobił. Jakoś tak może. O, może. Jakoś tak, uwaga, trzy, cztery. No sztos. Może, może być. No i co, ogólnie no tutaj skończymy sobie to siać i nagrywam kolejny odcinek, ponieważ chcę mieć troszeczkę odcinków na zapas. Mm. Także ten, na ten jest. Jest godzina aktualnie piętnasta, więc no, git, git. I tak, tak jest. Na razie, jeśli ktoś by pytał się, kiedy będzie od Janusza, to na razie yy, nie będzie niestety. Na razie lecimy z tą serią jakby, taką zastępczą, ponieważ no na razie tam yy, szukam, szukam osób. Są, w sumie już dwie mam osoby, jakby tak chciały, to mogłyby wbić, bo z nimi właśnie gram na tej mapie, co mówiłem przed chwilą o tej serii. Także to też spoko. Kurna, o, już myślałem, że się zaklinowałem. A na szczęście nie. Dobra, najpierw pojedziemy jeszcze do, tam dokończyć. Dobra, także w tym sezonie już prawdopodobnie raczej będziemy mieć <laughs> rzepak nieuschnięty. No bo jakby nie ma tego moda już season. Stwierdziłem, trudno, no trudno, fajnie się grało na tym modzie season, ale troszeczkę się wkurzyłem i, i nie ma tego moda. Więc ten, ale tak mi się wydaje, że chyba jest nawet lepsza, lepsze F P S-y są bez tego moda season, więc, więc no, oczywiście tam czasem wiecie, troszkę go przymulia, ale no to już ja, ja, ja już nic nie zrobię, naprawdę. Próbowałem wszystkimi możliwymi sposobami przyspieszyć ten komputer, żeby działał jak naj-, najlepszej wydajności. Jest ustawiony jak najbardziej na najwyższą wydajność, ale niestety nie widać tego w grach. No troszeczkę lipa, no ale cóż, co zrobić.
Nic nie zrobisz. Yy, więc tak, no tak jest, taka sytuacja tutaj u mnie panuje. Yy, mm, mm. Chyba że... Mm, tylko co z tą lucerną mógłbym zrobić? Bo teraz tak sobie myślę, że wiecie, mógłbym skosić tą lucernę i wtedy dopiero to pole sprzedać. Ale co ja z tą lucerną będę robił? Czy to się da w ogóle coś z tym zrobić? Dobra, na razie, na razie odpuszczę sobie lucernę. Napiszcie w komentarzach, czy, czy z lucerną da się coś zrobić. Bo na pewno da się coś zrobić, ale nie wiem co. Bo pierwszy raz jakby na niej gram, na lucernie. Więc nie wiem, co można z nią zrobić. Na pewno coś tam można, ale nie wiem co. Także napiszcie w komentarzach, jeśli byście mogli. To jak ktoś tam wie, to niech napisze. Będę bardzo mu wdzięczny. No bo, no tak widzicie, no przez nieuwagę kupiłem zamiast trawy, kupiłem lucernę i tak to tak troszeczkę średnio wynikło. No ale cóż, no co, co zrobicie? Co zrobicie, jak nic nie zrobicie, nie? No. Nie no, szybko to idzie, to jest siewy, kurcze. Tego rzepaku. Kurde. Dobre, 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 dobre. I cytułeczka. A może tam skończył już? O, właśnie skończył. W tym momencie. Dobra, czekajcie, jeszcze tutaj obrobimy tylko poprzecz-, po, po, poprzeczniaki. O, już tam coś się tam burczy na polu. Z nieba. Dobra. Tutaj ogień na tłoki. Zbierać ziemniaki. Dobra, i cyk dwójeczka i góra. A, tu jeszcze jest ten niedojechane. Szkoda, że tutaj nie ma zmienionych tekstur tych podłoża. Fajnie by to wyglądało w sumie. Znaczy ja wiem, że można sobie samemu zmienić tekstury, ale ja się na to nie piszę, ponieważ nie umiem. A jeśli coś mam zrobić i mam to popsuć, to wolę tego nie robić. Gdybym miał popsuć wszystkie tekstury w farmingu, po prostu jakbym je usunął, no to, to by było śmiesznie. Kolorowo i, i nieciekawie. Znaczy nie kolorowo, kurde, co ja mówię. O Jezu. I czemu? Czemu? Dobra, pojedziemy sobie do drugiej strony. Fuck. Dobra, da, dawaj, bo chcę jak najszybciej najwięcej odcinków nagrać na zapas. Nie mam czasu. I tutaj cyk, zawracamy. Ogień w dół. Yeah. Let's go.
Także pojedziemy to zaraz sobie na tamte pola dwa, trzy, nie, dwa, trzy, no trzy. No kurde. No. Seriously, kurna? Dalej. O, dobra, dziękuję bardzo. Yy, tutaj puścimy to. W sumie on powinien to sobie skończyć. Więc tak, puścimy go. Znaczy ja tutaj jeszcze pojadę. Tu, tu, tam do góry. A reszta to sobie sam tutaj skończy. Bynajmniej mam taką nadzieję, że sobie skończy. No ale to wie, to wie, wiecie jak to jest z tymi pracownikami. W ogóle dzisiaj jest tak gorąco, że ja pitole. dwadzieścia siedem stopni pokazuje mi tutaj majnem telefonem. Ale burzy mi to teraz nie pokazuje, tylko dopiero o dziewiętnastej, a dopiero jest piętnasta, więc co mnie tu konia lecicie ze mną? Bęcwały. Ja wam dam. Dobra, tu jeszcze coś cykniemy i... Ale ogólnie fajny, fajny, fajny zestaw, powiem tak szczerze. Ten siewniczek taki bardzo, bardzo fajnie tutaj wpasowany pod tą osiemdziesiątkę piątkę. O. Dobra. Ruła. Jedź pan. Dobra, to my jedziemy. Szesnachą. Dawaj, ogień. Także pojedziemy sobie tamte pola. Puścimy tego pracownika i... I po prostu chyba będziemy kończyć. Takie myślę, że takie odcinki dosyć krótsze. Takie powyżej dziesięciu minut, takie piętnaście. Chyba, bo nawet nie wiem ile to trwa teraz. Więc trochę lipa, ale trudno. Dobra, o kurczę. Czekajcie teraz, gdzie to było? A dobra, pojedziemy tamtędy. Pojedziemy tamtędy. Kurde, aha, bez strzelania pokrowy jechać tylko. Czym ja pojadę? No trudno, będziemy musieli furę wziąć i pojechać furą, bo ciągniki zajęte. A nie będę przecież jechał widlakiem. Kurde, widlakiem będę jechał, ja pierdzielę. Nie no, gdzie? Nie ma opcji. Cyk, dwuja. I ogień tutaj. A, nie oszukacie mnie. Yy, I teraz powiedziałem dwieście dwadzieścia dziewięć paletko. Tutaj w ogóle jest jakaś fajna łąka. Kurde.
Czekajcie, sobie hamuję. Gdzie ta łąka? Tutaj. O! O! Siu, siu, siu. trzysta tysięcy, ja pierdzielę. No bo to razem z tym lasem, nie? Jakby sprzedaję, więc... No, ja nie skorzystam niestety. Może jakiś tam bogaty człowiek się trafi. Ja niestety na tę chwilę, na tą chwilę jestem biedny. I to podwójnie. No panie, no jedź pan tą szesnastką, kurde mać. O, tak o. No i wio. Dobra. Palamy pickupa. I ten. Tylko gdzie ta przyczepa jest teraz? Jeszcze takie pytanie. Pytanie mam. Gdzie nie ta przyczepa? A tu jest, dobra. No widzicie, ta trochę gnoju mamy. Trochę gnoju mamy, ale, ale nie za dużo. To w ogóle kiszonka. Kiszonka jest zro-, zrobiona. Dobra, gdzie ten, gdzie ten ha-, ha-, handlarz był? On gdzieś tutaj był, ta? To gdzieś z boku, o tu. O. Nie. Kurde, gdzie on był? A, tu był. A, no tak, dobra, no to ogień, nie? Ogień na tłoki. Zbierać ziemniaki. Ej, no what the fuck, panie. Panie! Edziu. Co pan robisz? Kurde, jacy ty... Jacy ty pracownicy w... O fuck, jacy te pracownicy we F S są zrąbani troszeczkę. To wow, wow, wow. No co za debil będzie tu stał i, i nie zawróci się ani nic, tylko będzie stał w miejscu i się patrzył i nic nie robił. Pozdrowienia. Dobra, co ja tu w ogóle robię, to sam nie wiem. Jakieś mijaki, kurde. Wykrzy... O jest! O, bok. O, w sumie dobrze, że tu poleciałem. Tu sobie ogarniemy i tu. O. Dobra, ja już to zrobię, bo prawdopodobnie ten dekiel to nie będzie umiał tego, tego zrobić, więc już myślałem, że deszcz zaczął padać, ale na szczęście jeszcze nie. Pewnie zaraz lunie to... Kurna. Ja pierdzielę, drugi mądry się znalazł. Dobra, palić go, niech robi. A, ten skończył już. Aha, to nieźle. Dobra, ciul wywalone w niego. Ty, ja do końca. No jedź pan, kurna.
Tu se zajadę. Wiem, że jest ciągnik wolny, ale jednak ciągnikiem nie jadę. Ponieważ ostatnio jechałem tym ciągnikiem, to miałem taki dziwny wypadek. Także to nie polecam. Dobra, ogień. Jedziemy pick-upem. Tu chyba, tu chyba było w, le-, w lewo się jechało. Ta, tu w lewo. A, to już wiem, dobra. Będziemy niestety C, C, T. Ale musieli dwa razy jechać po te krowy, bo wiesz, wiecie jak to jest. Cztery krowy. Cztery krowy w oborze. Czajcie. W oborze. Ha, ha, ha. Tu, tu, tu. O. Kurde, czekaj, dobrze wjechał? O, dobrze. Jo, dobrze wjechałem. Tak jest. Tutaj ta rampa, ra, rampej. Rampej. O. I cyk, dwuja. Ładuj, panie krowy. Tak jak wcześniej. Dwie brązowe, pięć, pięć koła. Kurde. Trochę jest. No wcześniej kosztowały mniej, ale trudno. Czyli dziesięć tysięcy marnujemy. Fajnie. No ale trudno. Jak się bawić, to się bawić. Czajcie. Bazę. Dobra. O. Mam nadzieję, że teraz te krowy... Oh shit. O kur... Czebele mole. Oh shit. Jak grzmi. Czekajcie, zaraz wracam i zobaczyć, co się dzieje. Kurde, no powiem szczerze, że na razie jest jako taką w miarę git. Ale kurde, coś tam się chmurzy. Więc nie wiem, co tu się będzie działo. Dobra. Jesteśmy. Teraz trzeba tak. Wjechać tu, trzeba rozładować te krówki, tak? Nie, tak? Trzeba? No tak. Cyk.
I jeszcze po dwie jedziemy i kończymy odcinek. I nagrywam kolejny. Taka to, takie, takie życie, nie? Takie życie na kredycie. Oh shit, znowu grzmi. Kurna. Tak średnio bym powiedział, średnio. Dobra, czekajcie, wiecie co? Sorry. Sorry za to, ale naprawdę chcę jak najszybciej nagrać ten odcinek, żeby zacząć nagrywać drugi, ponieważ nie wiem, czy będę miał w tym tygodniu czas, bo no, może wiecie, może nie, ale za tydzień mam, mam egzaminy, więc no trzeba coś będzie tam, wiecie, trochę po, poluzować tego kompa i zostawić to trochę w tyle i zająć się tym, wiecie, tym, tym, tym co jest nie naj... niby jest najważniejsze, ale najbardziej denerwujące. Jak dla mnie. W sumie jak dla każdego chyba. Więc trzeba będzie troszeczkę poluzować yy, tutaj wszystko, social media i w ogóle. I trzeba będzie, wiecie, coś tam coś tam potegować, nie? No bo... Dobra, ciul, jedziemy przez te, przez te pola. Naprawdę. Nie tu... Ue! Ło! Już myślałem, że... Już, już myślałem, że będę le leżał. Kurde. Dobra, daj Andrzej, ogień. Także skończymy ten odcinek i lecimy, ja lecę nagrywać drugi. Krowy oczywiście pusto, pusto, pustostan. Nie. Tak? Chyba tak. Kurde, taka pogoda jest serio do kitu, nie? O, teraz, no czemu tak nie chodzi, no? Fuck. Nie, masz, masakra, nie? No, no, no patrz, no, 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 no i co? No i co? Kurde. Kurzyłem się. Czekajcie, bo... E! Ja jestem za dużo przyspieszony chyba. Dobra. Cyk. Cyk, myk, fuch. Cztery krówki. Cztery krowy, o Boże, na łeb.
Dobra. Hmm. Także może w następnym odcinku zajmiemy się również produkcją, produkcją, no karmieniem krów, co? Może? Zrobimy sianokosy szybkie i ten, i ten, i ten, i ten. Dobra, moi kochani, więc co? Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Fuck. Zbagowałem się troszeczkę. O, dobra. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Zostawcie też suba na kanale. Ja będę wam bardzo wdzięczny, bo wbijamy ich tysiąc siedemset jak na razie. No i co, zostawcie suba, łapkę, dzwoneczek, komentarz i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!